Witajcie w nowym jesiennym odcinku. Jakoś tak to jest, że jesienią różne firmy mają premiery swoich nowych produktów. I nie mówię tu o branży zoologicznej, akwarystycznej, ale chyba o, o każdej. Każdy producent coś tam ciekawego zawsze pokazuje nam na jesień. No i tutaj oczywiście nie ominęło to nas, akwarystów. Poprzednio pokazywałem nową grzałkę przepływową Aquaela. Odsyłam do tego filmu dla osób zainteresowanych. A dziś mamy temat, no powiedziałbym, pochodny do grzałki, czyli termometr. Ale nie byle jaki termometr. Taki inny, taki fajny. Zobaczcie. Termometr Link od Aquaela, kontrolowany za pomocą aplikacji w waszym smartfonie, więc możecie sobie sprawdzić temperaturę gdziekolwiek się znajdziecie. Przedzieracie się przez dżunglę amazońską z maczetą i myślicie, jak tam ciepło jest moim gupikom. Jeśli tylko macie dostęp do internetu, w tym przypadku to chyba satelitarnego, możecie sobie sprawdzić, czy tym gupikom jest tam dobrze. Albo zasuwając gdzieś przez zaspy na Alasce, możecie sobie sprawdzić, jak ciepło macie w domu dzięki wbudowanemu czujnikowi w korpus urządzenia i pomyśleć sobie, po jaką cholerę ja tu sobie odmrażam nos, jak mógłbym siedzieć w domu przy moim akwarium. W aplikacji w waszym smartfonie, tablecie możecie sprawdzić również historię pomiarów tego urządzenia. Wysyła też powiadomienia, alarmy w razie przekroczenia temperatury minimalnej lub maksymalnej. Więc będziecie wiedzieli na wakacjach, że wasza grzałka właśnie pizła i za chwilę ugotuje wam ryby. Jak wrócicie, będziecie mieć świetną zupę rybną. Urządzenie ma czujnik temperatury na kablu, którą możecie włożyć na przykład do wody w waszym akwarium i sprawdzić temperaturę wody. Ale również ma wbudowany drugi termometr w korpus, więc możecie sprawdzić również temperaturę otoczenia. Zasilany jest przez U S B. Tutaj mamy diody powiadomień i jeden jedyny przycisk w tym urządzeniu do komunikacji, do pierwszego połączenia. Ja tak używałem go do pierwszego połączenia się z internetem. Z tyłu jest przystawka, więc możecie sobie to przyczepić do szyby gdzieś z boku, z tyłu z akwarium, żeby nie było widoczne. O aplikacji porozmawiamy sobie za chwilę, gdzie pokażę Wam na króciutkim przykładzie, jak to działa. Odpalamy program od Aquaela.
I jak widzicie, grzałka jest tutaj już do, przeze mnie dodana. Zaraz się to uaktywni. Już jest. Jeśli nie macie dodanej, to tym plusikiem tutaj na dole dodajecie sobie urządzenie. Wchodzimy w grzałeczkę. Jak widzicie, jest tutaj nazwa tej grzałki, ale możecie ją sobie dowolnie zmienić. Jest taka opcja tutaj edycji i możecie sobie to zmienić. My wejdziemy w preferencje i tutaj mamy tak, szczegóły urządzenia, jednostka temperatury i usuń wszystkie dane i ustawienia. To nas nie interesuje. Wejdźmy najpierw w jednostkę temperatury. Mamy tu Fahrenheity lub Celsjusze i u góry szczegóły urządzenia, gdzie nam się pokaże za chwilę, jak się tylko połączy, temperaturę. Jesteśmy w chłodnym pomieszczeniu, więc tutaj wszystko się już wyziębiło, ale to nieistotne. I teraz tak, temperatura z czujnika to jest piętnaście przecinek dziewięć stopnia, temperatura otoczenia osiemnaście przecinek jeden. Przesunięcie czujnika wody i przesunięcie czujnika otoczenia. Są to opcje do kalibracji termometru. Jeśli macie jakiś zaufany, bardzo porządny termometr, możecie sobie według niego skalibrować to właśnie urządzenie. A żeby to zrobić, wchodzimy w przesunięcia temperatury i tutaj obydwa czujniki możecie sobie dowolnie kalibrować na podstawie odczytu jakiegoś wzorcowego termometra. Jeśli jakiś posiadacie zaufany, dokładny, wiecie, że wskazuje prawidłowo, możecie sobie do niego dostroić i według niego tutaj sobie dostroić temperaturę. Wchodzimy tutaj w powiadomienia o zdarzeniach. O. I tutaj mamy taką opcję alarmów, kiedy temperatura spadnie poniżej zaprogramowanej albo powyżej zaprogramowanej. Wtedy urządzenie Was powiadomi, że coś takiego się wydarzyło i nie będziecie zaskoczeni w sytuacjach kryzysowych. Po prostu będziecie o nich wiedzieli. I teraz tu wchodzimy sobie w historię temperatury. Jeszcze momencik. No i tu mamy historię temperatury, jak widzicie, minimalną, maksymalną, ostatni pomiar z datą i godziną, kiedy był ostatni pomiar robiony. I na dole macie wykres na osi czasu. Tutaj z prawej strony macie, z lewej, przepraszam, temperaturę. Możecie sobie tu dokładnie wchodzić w każdy punkt i sprawdzać, jak to się miało na przestrzeni czasu. Jak widzicie, wszystko jest intuicyjnie zrobione. Program jest bardzo prosty w obsłudze. I ostatnia opcja, identyfikuj. To jest opcja przydatna, jeśli macie kilka takich czujników, macie kilka zbiorników i chcecie dokładnie wiedzieć, w, dokładnie wiedzieć, w jakim teraz zbiorniku mierzycie sobie temperaturę, to możecie nacisnąć tą opcję i w tym momencie diody na urządzeniu zaczynają migać na różne kolory. Wtedy wiecie, że to wszystko tyczy się właśnie tego, a nie innego urządzenia.
Powiecie, nie, no zrobił odcinek o termometrze. O spinaczu zrobię, jeśli to będzie ciekawy spinacz. Powiecie, po co mi taki coś? Zwykły szklany termometr za cztery zyla całkowicie mi wystarczy. I wiecie co? Macie rację. Termometr za cztery złote, zwykły szklany Wam wystarczy. Ale, no właśnie, ja osobiście bardzo lubię gadżety i chciałbym mieć taki bajer. Bo dlaczego nie? Przecież raz się żyje, nie? Poza tym, jak się dobrze zastanowić, wiedza to potęga. Gdybym nie ma w domu dłużej, no mógłbym sobie sprawdzić temperaturkę w moim akwarium i w razie czego wykonać telefon na przykład do żony, żeby zobaczyła, co tam się niedobrego dzieje. A wyobraźcie sobie, że macie akwarium konkretne, z drogimi paletami, ogromne i klękła grzałeczka, a was nie ma, a o tym nie wiecie. A ten termometr wyśle do was powiadomienie, że temperatura spadła albo że jest za wysoka i możecie uratować sytuację, nawet nie będąc w domu. Dzwonicie do kogoś i ten ktoś przybywa z ratunkiem. Proste, nie? Albo taka bardziej drastyczna sytuacja. Macie akwarium morskie. Tysiąc litrów. Zbajerowane. Z rzadkimi, drogimi koralami. Kosztowało was to sto tysięcy. Przy takim litrażu z fajnymi koralami jest to jak najbardziej możliwe. I klęka wam ogrzewanie albo chłodziarka. A wy o tym nie wiecie. Wracacie, jesteście w plecy sto koła. Boli. Oj, jak bardzo. A to urządzenie was po prostu uratuje. Tak jak powiedziałem, wyślę powiadomienie. Możemy coś z tym zrobić. A brak wiedzy równa się klęska. A teraz o samym urządzeniu. Jak widzicie, urządzenie jest całkiem dobrze wykonane, z dobrej jakości plastików. Komunikuje się z smartfonem w sposób prosty, bez żadnych problemów. Aplikacja jest bardzo prosta w obsłudze, intuicyjna i nie wymaga od Was uprawnień do kamery, mikrofonu i tak dalej, i tak dalej. Jedyne co wymagała, to chyba z tego co pamiętam lokalizacja, ale możecie to sobie wyłączyć. Pewnie marketing Aquaela tego potrzebował. Urządzenie może pracować w akwarium słodkowodnym, w akwarium morskim, paludarium, terrarium i pewnie jakieś inne zastosowania również by się znalazły. Tutaj was chyba hamuje tylko i wyłącznie wyobraźnia.
Czy urządzenie ma jakieś minusy? Oczywiście, że ma. Ja zawsze znajdę jakiś minusik. Pierwszym z nich jest to, że przy czujniku tym na kabelku nie ma przyssawki. Moim zdaniem powinna być tam przyssawka, która ułatwiłaby nam życie. Ten czujnik by się nie majdał dziś po akwarium, można byłoby go przyczepić. Oczywiście możemy sobie kupić taki, taką przyssawkę, no ale dlaczego nie miałoby być jej w komplecie? Moim zdaniem powinna. Następna sprawa, brak pełnego zasilania, czyli nie ma w komplecie ładowarki, ale nie po to, żeby ładować to urządzenie, bo się go nie ładuje, tylko żeby je zasilać. No ja musiałem użyć swojej od telefonu. Gdzieś miałem zapasową, ale nie mogłem znaleźć, przez co nie mogłem naładować telefonu, bo chciałem, żeby to urządzenie cały czas pracowało. I ładowałem telefon z powerbanka, żeby zapisała się historia w aplikacji działania tego urządzenia, żeby Wam to pokazać. A co jeśli ktoś nie ma zapasowej ładowarki? No bo jak chcemy podłączyć to urządzenie, to na stałe. I wtedy co? Mam wziąć swoją ładowarkę od telefonu i czy iść kupić? No cholera, no powinno być, nie? Dołóżcie ładowarkę do tego urządzenia, bo urządzenie jest bardzo fajne i szczerze je polecam. I na koniec chciałem Was zaprosić na Facebooka, na mój profil o takiej samej nazwie jak ten kanał, gdzie znajdziecie informacje troszeczkę inne niż tutaj, oczywiście też odnośniki do tych wszystkich filmów, ale też informacje o filmach, które się pojawią. Za kim się pojawią na YouTubie, oczywiście będziecie już wiedzieli wcześniej, o czym będzie dany odcinek. Polubcie, dostaniecie informacje o każdym nadchodzącym nowym odcinku.